Jak tam ranne ptaszki?
A cudownie, my już jesteśmy po śniadaniu. Ginger tea się pije.
Właśnie. Gerard gotowy? Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam.
Już jest spakowany całkowicie. Wszystko jest, tak, Tak.
Co ty powiesz? To jest nasz lider, wystawiamy czarnego konia. Za 2 dni jest z powrotem.
Ja postawiłam na niego.
Gerard, z kim ja teraz będę pił piwo?
Zostawiłem ci tą butlę. Będziesz miał do kawy, no. Dwa dni tu siedzicie, czy trzy nawet.
Dobra, ja ją wezmę.
Jeszcze żyję.
Ja ją wezmę ze sobą do góry. I w Lobucze to wypijemy, no. No i zostaliśmy sami, wszyscy już poszli w góry, a my sobie siedzimy u pani w sklepiku, bo nasz kolega z Polski wysłał pani przesyłkę i w ramach wdzięczności za przesyłkę pani nas tutaj ugościła w galerii herbatką.
Naprawdę mi utrudniało życie.
Więc spędzamy sobie wesoło czas.
Gluś do roboty.
No i jeszcze zagonili mnie do roboty, muszę sznurek zawiązać. Dobra, na razie. I teraz będziemy kosztować, jak ta Sherpa tea smakuje. You can say hello for the Polish people.
Hello.
Namaste, Nepalma तपाईँको स्वागत छ।
Pijemy, to jest jakieś z masłem.
Ale wow, ale no super jest. No weź no ode mnie.
Co mam wziąć od ciebie?
Na mnie pokręć.
Anka pije ten.
Sherpa tea, bardzo dobre.
Może się Może się skończyć.
Tastes very good.
Jak tam?
Bardziej słone.
Może się skończyć.
Jest bardziej słona, też ma dużo tej mączki. No dobrze, że dzisiaj nie idziemy w góry, także jakby co.
Może nas przeczyści. Co tu, Belka, robisz?
Masuję młodego jaczka. Masaż. O, jak uszami rusz. Oj, oj, oj.
Poskrab go tam.
A ogonkiem jak ma.
A może byś go do fryzjera wziął, go to doprowadzić do jakiegoś porządku, co?
Troszeczkę dreadów ma, nie? O, jaki mi...
No, jesteśmy w jakimś Syangboche. Sangboche. O, a tu mamy Sangboche lotnisko. Ale tu chyba jeszcze nic nie ląduje. Jest to trochę powyżej Namcze Bazar. Tam na końcu w dół z 300 metrów jest Namcze Bazar. A my idziemy dalej do góry. Gdzieś tam, gdzie te białe. To jest wioska Kunde, klasztor. Tam go widać z lewej. I gdzieś tu jeszcze ma być szpital Hilarego, ale ten szpital Hilarego też jest zamknięty. Też, no nie też, zamknięty jest.
Om mani padme hum.
W Kunde Village.
Ładnie zaśpiewałam? Om mani padme hum.
Bardzo. I tak to wygląda. W szpitalu w Kunde z takim oto widokiem pięknym. Toalety w szpitalu są? Są. A teraz rzućmy okiem na nowoczesny sposób gotowania wody. Technical Works. O, właśnie. Tak się gotuje wodę. Jest ogień? Jest. A wszystko to u podnóża Himalajów. No i kuchnia dla pacjentów. A dzisiaj na Evereście chyba wieje.